Organizacja, która jest całością, zespół, który potrafi się komunikować, zespoły i działy, które potrafią ze sobą rozmawiać i rozwiązywać problemy, to ideał firmy, ale rzeczywistość jest zupełnie inna. Najczęściej ludzie mają problem z komunikowaniem, starają się realizować tylko swoje cele, kłócą się, walczą ze sobą. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jakie działania silosują firmę, czyli zamykają cele w poszczególnych działach, w poszczególnych pokojach, a jak można zorganizować firmę, organizację, kulturę, tak żeby ludzie potrafili się ze sobą komunikować. Dzień dobry, witam Cię na kanale Człowiek w Biznesie. Człowiek w Biznesie to podcast o tym, jak mądrze sprzedawać, czyli jak sprzedawać dużo, jak sprzedawać drogo, ale przede wszystkim jak stale budować rosnącą grupę ambasadorów Twojej marki. To jest też podcast o tym, jak mądrze zarządzać, czyli co robić, żeby ludzie, żeby zespoły realizowały z zaangażowaniem cele. Ale przede wszystkim jest to podcast o tym, jak zadbać o siebie, czyli jak nie być niewolnikiem własnego sukcesu, a raczej być jego mądrym beneficjentem. Ja nazywam się Tomasz Kalko, jestem psychologiem biznesu, ale przede wszystkim ciągle aktywnym menadżerem. Zapraszam Cię na następny podcast z serii Człowiek w Biznesie. Konflikty między działami są czymś absolutnie standardowym. Chodzi tylko o to, żeby te konflikty były raczej sporami, żeby one były rozwiązywalne, żeby one były szukaniem rozwiązań. Bo spory między działem marketingu, który organizuje lidy, który dociera narzędziami marketingowymi do klienta, i dział sprzedaży, który w oczach marketingu ma nie zepsuć tych supercennych leadów. Na dział sprzedaży oczywiście wie, że nie da się sprzedać każdemu. No i teraz pytanie, kto odpowiada za to, że firma sprzeda mniej lub więcej? Dział marketingu mówi, dostarczyliśmy wam 1000 leadów, a wyście sprzedali tylko dla 100 klientów, macie niską efektywność. Dział sprzedaży mówi, no ale wartość tych leadów była beznadziejna i tak dalej. To jest produkcja i sprzedaż, czyli produkcja chce ograniczyć koszty, produkcja chce produkować właściwie najlepiej w blokach dwumiesięcznych jeden produkt, a dział sprzedaży mówi, ale tak się nie da. Klient potrzebuje elastyczności. Są takie sytuacje, że klient potrzebuje coś na wczoraj. Szef produkcji mówi, no ale przecież to bez sensu, tak nie da się produkować, tak nie da się ograniczyć kosztów tej produkcji. To jest produkcja, logistyka i sprzedaż. Klient dostaje uszkodzony towar. Oczywiście zawsze uszkodzony towar to jest towar, który tak dojechał. On nigdy nie został uszkodzony u klienta. Każdy, kto pracuje w jakiejkolwiek firmie, zna te mechanizmy, no więc wtedy handlowiec, który identyfikuje się z klientem, z jego problemami, jedzie do swojego magazynu, zgłasza ten problem i oczywiście nagle się okazuje, że towar wyjechał w idealnym stanie. No i tak dalej, i tak dalej. Każdy CEO, każdy, kto jest właścicielem firmy, kto odpowiada za tego typu procesy, dokładnie rozumie te mechanizmy. I dzisiaj trochę porozmawiamy o tym, może nie co zrobić, żeby tych problemów nie było, bo one będą, tylko co zrobić, żeby firma potrafiła się komunikować ze sobą w tego typu sytuacjach. Co zrobić, żeby ludzie umieli rozwiązywać problemy. Czyli mówiąc najprościej, co zrobić, żeby z tego typu trudnych sytuacji tworzyć coraz lepszą organizację, coraz lepszą firmę, a nie coraz bardziej skostniałą, coraz bardziej walczącą ze sobą. Najpierw porozmawiamy o tym, co wzmacnia mury między działami, między częściami firmy. Po pierwsze jest to kultura komunikacji. Porozmawiamy trochę o tej kulturze komunikacji, porozmawiamy trochę o tym, jak to można zmienić. To, co wzmacnia, podnosi te mury między działami, to są źle skonstruowane cele tych działań, to jest źle rozumiane premiowanie realizacji tych celów. I ostatnia rzecz to jest brak rozumienia całości, czyli sytuacja, w której ludzie nie rozumieją, co to są procesy, procedury, powstają problemy i ktoś w akcie desperacji zaczyna tworzyć procedury, ludzie zaczynają przestrzegać te procedury i w końcu już nikt w firmie nie wie, skąd się w tej firmie biorą pieniądze. Natomiast wszyscy są świetni w realizacji procedur, które narastają, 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 no ale generalnie ludzie realizując te procedury wchodzą sobie na pięty, zaczynają się kłócić, no i dochodzi do silosowania firmy. Więc trochę porozmawiamy o tym, jak zrobić to inaczej, co zrobić, żeby te problemy istniały, bo one zawsze <laughs> będą istniały. Natomiast tu oczywiście chodzi o to, co zrobić, żeby te problemy były raczej tematami do rozwiązania. Czyli najpierw skupmy się na kulturze komunikacji, żeby ten podcast był jednak poradą dla właściciela firmy, dla CEO, dla dyrektora zarządzającego. Będziemy się skupiali na prostych rozwiązaniach. Jeżeli ktoś z Was będzie chciał wejść głębiej, to oczywiście zapraszam do kontaktu, do podzielenia się może swoimi doświadczeniami. Jeżeli chodzi o kulturę komunikacji, to pierwszym absolutnie standardowym błędem jest szukanie winnych wtedy, kiedy dojdzie do problemu. A dlaczego tak? No, ktoś mówi, no dobrze, no ale trzeba znaleźć problem, trzeba zrozumieć, gdzie on jest. Tak, tylko w momencie, kiedy się zaczyna szukanie winnych, to wtedy wszyscy udają niewinnych i nagle tworzy się kultura takich plecokryjek, wszyscy szukają problemów, żeby w razie czego, gdyby cokolwiek się zadziało, to żeby nie było na nich.
To jest system kar za błędy. To jest niestety zbyt silny model przywództwa, w którym ludzie po prostu robią to, co im kazano. Czyli mówiąc najprościej, tam, gdzie jest zbyt silne przywództwo, tam ludzie przestają myśleć, tylko robią to, co szef kazał. Tworzy się taki trochę mechanizm raz, dwa, trzy, szef patrzy. Jak szef nie patrzy, to generalnie się nie angażujemy. To jest informacja, która wewnątrz organizacji, jakakolwiek informacja, która mówi, coś możemy robić lepiej, staje się kablowaniem, staje się donoszeniem. Ludzie, którzy mówią, możemy robić coś lepiej, w takich organizacjach natychmiast są wyrzucani z grup społecznych, stają się osobą niechcianą, a tak naprawdę bardzo często za tym stoją dobre intencje. Więc jak poprawić tą kulturę komunikacji? Jakie zmiany wprowadzić? Niestety trzeba zacząć od modelu przywództwa. I ten model przywództwa to jest taki proces, który dzieje się naturalnie. Czasem to zbyt silne przywództwo bierze się zbyt silnego tego szefa szefów, ale najczęściej to się bierze po prostu z tego, że firma awansuje ludzi wewnątrz firmy. Jeżeli awansujemy człowieka z wnętrza firmy, specjalistę, on nie wie, co to znaczy być szefem, on nie wie, co to znaczy upodmiotowić swoich ludzi, dać im sprawczość, no to ten człowiek, próbując walczyć jakoś o swój autorytet, wchodzi w taki system kar, rozkazów, nagan i to jest to, co jest w każdej organizacji. Czyli po pierwsze edukacja liderska. Trzeba nauczyć liderów, co to znaczy być liderem, jak radzić sobie z problemami, jak słuchać ludzi, jak zamieniać ich koncepcje na zmianę. Ludzi trzeba nauczyć na przykład tego, że kontestowanie jakiejś idei, pomysłu nie jest kontestowaniem przywództwa, jest po prostu rozwiązywaniem danego problemu, a jednocześnie jak budować ten swój autorytet. To jest uczenie ludzi z awansu tego, jak delegować sprawczość, a nie delegować rozkazy. I oczywiście, jeżeli mówimy o kierowniku na budowie, który musi zorganizować pracę dla 7 brygad, no to ten człowiek będzie musiał po prostu powiedzieć, wy robicie to, wy tamto. Ale nawet mądry tego typu szef będzie rozmawiał ze swoimi ludźmi, zapyta ich według nich, kto najlepiej, żeby wziął daną robotę. I teraz, jeżeli słucha mnie jakiś kierownik, który dotychczas tylko delegował rozkazami, to on powie, ale panie Tomku, o czym pan gada? To w życiu nie zadziała, to wszyscy będą chcieli robić tą najlżejszą robotę. Moje doświadczenie jest zupełnie inne. W tych zespołach, w których ludzie rozmawiają ze sobą, ludzie naprawdę potrafią mądrze podzielić się pracą w zależności od kompetencji. W zespołach, które się szanują, to wcale nie jest tak, że wtedy wszyscy walczą o to, żeby się obijać. To nieprawda. Tylko, no właśnie, zmiana kultury. To jest też umiejętność przeprowadzania swoich zespołów przez porażki. To jest umiejętność przeprowadzania swoich zespołów przez trudne sytuacje. W mądrych zespołach, szczególnie w tych zespołach, gdzie ludzie się angażowali i coś nie wyszło, nie szuka się winnych. Najpierw dba się o tych ludzi, bo oni wiedzą, że jeżeli się zaangażowali, zaliczyli jakąś wpadkę. Więc wtedy raczej trzeba zadbać o nich, niż szukać winnego, niż szukać powodów tego, że coś się nie zadziało, bo czasem, uwaga, czasem zespoły odnoszą porażki nie dlatego, że się obijały, nie dlatego, że się nie zaangażowali, tylko po prostu przypadki losowe, konkurencja coś zrobiła lepiej, nie wiem, może złe zasoby zostały skierowane, ale to bardzo często nie jest wina zespołów, tylko jakaś wina trochę niezależna od tych ludzi. Więc to jest cała kultura rozwiązywania problemów, to jest cała kultura słuchania własnych ludzi, szukania rozwiązań, dawania podmiotowości. Bardzo, bardzo trudny proces, szczególnie jeżeli ta podmiotowość wcześniej nie była dawana. To jest chyba najtrudniejsza rzecz, bo tam, gdzie podmiotowość nigdy nie była dawana, to menadżerowie nawet nie wyobrażają sobie, że coś takiego można zrobić, a to rzeczywiście wtedy na początku jest trudne, bo wtedy wypadają trupy z szafy. Więc uwaga, zmiana kultury komunikacji wymaga wiedzy o tym, jak to zrobić i też pewnego rodzaju cierpliwości. No i w tej kulturze komunikacji jest też bardzo ważny element, to jest umiejętność tworzenia procesów, a nie procedur i ewentualnie omijania tych procedur, jeżeli one nawet jeżeli są, jeżeli ominięcie tych procedur jest jedynym mądrym rozwiązaniem, czyli ludzie wiedzą, że jeżeli coś się dzieje ekstremalnego, to nie wysyłają maila, nie idą z tym do podszefa, który musi iść do nadszefa, który później pójdzie do nadszefa szefów, który później przerzuci to do następnego i tak dalej. Myślę, że każdy, kto pracuje w organizacji, wie, jak to działa i po 2 tygodniach nie dość, że temat gdzieś usechł na którymś biurku, to po 2 tygodniach on jest w ogóle nieaktualny. Po prostu świat się zawalił, coś się nie zadziało, nie wiem, straciliśmy klienta, straciliśmy zamówienie, wypuściliśmy niepełnowartościowy produkt i kiedy są takie ekstremalne sytuacje, ludzie muszą wiedzieć, że klient, produkt, te cele strategiczne są ważniejsze od procedur. Czyli mówiąc najprościej, trzeba nauczyć ludzi też omijania tych procedur, procesów wtedy, kiedy one są blokujące. I to jest to danie ludziom sprawczości, czyli trochę zaufanie w to, że ludzie są mądrzy, że ludzie potrafią się ze sobą komunikować. I uwaga, ta kultura komunikacji, kultura rozwiązywania problemów, kultura przywództwa, kultura tego, że można powiedzieć swojemu szefowi, panie szefie albo Andrzeju, ale może ten pomysł nie jest najlepszym pomysłem, ponieważ jeżeli zrobimy to i to, to będzie tak i tak. I oczywiście rzadko kiedy pracownik potrafi tak skonstruować zdanie, to ludzie muszą się nauczyć tego, że jeżeli widzisz gdzieś problem, to wytłumacz mi, szefowi, dlaczego ten problem widzisz, bo może ja tego nie widzę, bo ty widzisz lepiej ten detal wokół siebie. To są szefowie, którzy potrafią wytłumaczyć swoim zespołom, dlaczego jednak podejmują jakieś ryzyko. Więc generalnie komunikacja.
Następna rzecz duża do zmiany, jeżeli mamy zawalczyć o to, żeby w firmie nie było silosów, to są cele działów. Trzeba zrozumieć, że ludzie robią to, za co dostają pieniądze, za co są wynagradzani. Jeżeli cele działów są źle skonstruowane, czyli na przykład to, o czym już powiedziałem, produkcja jest nagradzana za jak najniższy koszt wyprodukowania jednostki, to jeżeli produkcja produkuje kilka różnych typów jakichś produktów, to będzie chciała produkować przez kwartał jeden produkt. A ludzie od sprzedaży mówią, ale nie da się tak, ponieważ rynek jest elastyczny, klienci potrzebują reagowania, nie można produkować przez kwartał jednego produktu. A szef produkcji mówi, ale mnie to nie interesuje, ja jestem wynagradzany za to, żeby koszt tej produkcji był jak najniższy i to będę realizował. Oczywiście przykład jest skrajny, to najczęściej nie idzie aż w takie skrajności, ale generalnie wszyscy realizują wtedy swoje cele. Czyli mówiąc najprościej, szef produkcji obniża koszta, szef produkcji nie reaguje na potrzeby rynku, ponieważ to nie jest jego celem. Jego celem jest obniżyć koszt produkcji. A człowiek ze sprzedaży mówi, ale my właśnie tracimy klientów, ponieważ konkurencja potrafi to zrobić. Konkurencja potrafi zareagować na potrzeby rynku, potrafi zareagować nawet na nietypową potrzebę stałego klienta, który mówi, ja wiem, że to z waszego punktu widzenia jest trudne, ale jeżeli ja tego nie dostarczę swoim klientom, no to u mnie staje produkcja i tak dalej, i tak dalej. Teraz oczywiście w zależności od tego, jakiej firmy, jakiej organizacji mówimy, czy firma dostarcza produkty, czy usługi, ale to nie ma znaczenia. Więc chodzi o to, że te cele poszczególnych działów muszą być tak zorganizowane, żeby uwzględnić też cel całościowy, czyli tego klienta, który ostatecznie utrzymuje firmę. I to można robić na różne sposoby. To są premie, które są dzielone, czyli na przykład robimy premię za obniżenie kosztu produkcji, ale dajemy też premię za całość firmy. I w tym momencie jest szansa, że ten człowiek od produkcji, w związku z tym, że on będzie nagradzany też od tych celów całościowych, będzie umiał reagować. Czasem to jest najprostsze narzędzie, czyli spotkanie się wszystkich ludzi, wszystkich działów raz w tygodniu. I tu znowu wraca kultura komunikacji, ponieważ jeżeli w kulturze komunikacji ludzie umieją się słuchać, a nie oskarżają się wzajemnie, nie szukają winnych, to jeżeli umieją się słuchać, czyli ta kultura komunikacji jest na odpowiednim poziomie, tego się po prostu trzeba nauczyć, to wtedy ludzie potrafią usłyszeć, że w tym wypadku chyba mniejszym złem na przykład będzie poniesienie tego kosztu i wyprodukowanie tego czegoś dla tego klienta, po to, żeby tego klienta nie stracić. Oczywiście to można czymś obwarować, to jest kwestia warunków w umowach, to jest kwestia bonusów, to jest kwestia podniesienia ceny za tą konkretną partię produktu, to wszystko jest kwestia pewnej elastyczności. Natomiast to, co wiem, to wszędzie tam, gdzie są premiowane tylko wąskie cele, a ludzie realizują te swoje wąskie cele. Tutaj też czasem ważne jest samo premiowanie działu sprzedaży. To dział sprzedaży jest właściwie tym, kto łączy całą organizację. To dział sprzedaży jest tym, kto bardzo często widzi wszystkie linki, czyli widzi i linki wewnątrz firmy, czyli widzi ekosystem organizacji, widzi ekosystem produktów, ale widzi też ekosystem klienta. I uwaga, bardzo częstym błędem jest danie czystych prowizji dla działu sprzedaży, bo jeżeli dział sprzedaży ma jakieś czyste prowizje, czy od zysku, czy od obrotu, to w tym momencie dział sprzedaży przestaje widzieć ten ekosystem organizacji, tylko widzi ekosystem klienta i dział sprzedaży właściwie w pewnym sensie zaczyna pracować u klienta na korzyść klienta. Czyli klient mówi, no fajnie by było, żebyście mi coś zrobili, a handlowiec przybiega do firmy i mówi, Jezus Maria, koniec, koniec, za chwilę przestaniemy mieć zamówienia, musimy tutaj całą produkcję zmieniać. Dlaczego? Dlatego, że została zagrożona jego premia, jego prowizja. Więc to jest też ważny element, czyli jak nagradzamy samych handlowców. I teraz premie i prowizje. Prowizje się sprawdzają tam, gdzie ten handlowiec jest bardzo niezależny, czyli na przykład nieruchomości, ubezpieczenia, czyli tam, gdzie to wsparcie innych działów jest albo bardzo małe, albo handlowiec ma niewielki wpływ na to, to wtedy się sprawdzają prowizje. Natomiast tam, gdzie ta zależność jest dużo większa, dużo lepiej się sprawdzają premie i to raczej jednak premie trochę bardziej skomplikowane za jakieś cele strategiczne, za znajdywanie nowych klientów, no właśnie za podniesienie sprzedaży jakiegoś nowego asortymentu, który chcemy wprowadzić, czy cokolwiek tego typu. Też nie przypadkiem jest to, że niektóre firmy wręcz rezygnują z tych systemów premiowych czy prowizyjnych, bo zaczynają zauważać, że jeżeli chodzi o stworzenie firmy jako całości, najlepiej działa po prostu stałe wynagrodzenie. To jest dość zaskakujące, ale rzeczywiście tak jest. Więc uwaga, ludzie będą robili to, za co mają płacone. Czyli po pierwsze wynagrodzenia plus jakaś premia za sukces całej firmy. Jeżeli cele wydziałowe, to tylko częściowo, a częściowo za sukces całej firmy. Jeżeli firma jest bardzo mocno powiązana z działem sprzedaży, to dobrym pomysłem, ewentualnie jeżeli już chcemy płacić jakąś premię, to to, żeby część tej premii od sukcesu działu sprzedaży była też transferowana do innych działów, które bardzo wyraźnie uczestniczyły w tym sukcesie działu sprzedaży. To są jakieś premie za cele rok do roku, szczególnie te cele rozwojowe. Więc po prostu trzeba stworzyć coś, co będzie premiowało myślenie całością, a przynajmniej dla tych menadżerów średniego szczebla. No i ostatni punkt to jest rozumienie całości. Po to, żeby ludzie wewnątrz firmy rozumieli całość, wiedzieli, skąd się biorą pieniądze w firmie, to trzeba zacząć tak naprawdę od kultury zatrudniania. Pracowałem kiedyś z jedną z firm, która produkowała prototypy, właściwie specjalizowała się w produkcjach bardzo małych partii produktów. To były drogie rzeczy, ale bardzo skomplikowane. I oni doszli do tego, że u nich każdy pracownik zatrudniany, czy to sekretarka, czy księgowa, przechodziła przez całą firmę. I ja 3 razy pytałem o to, i co, jak zatrudniacie księgową, to księgowa też nakłada ogrodniczki i przez tydzień pracuje na produkcji. Oni patrzą na mnie, a co w tym dziwnego? Tak, oczywiście, tak to wygląda. Każdy pracownik, który trafia do firmy, przechodzi przez całą firmę i to nie przechodzi na zasadzie 12 minut za rękę, o to dział produkcji, to dział taki, to dział taki, tylko przechodzi na zasadzie nakłada ogrodniczki i 4 dni, 5 dni, tydzień pracuje w jednym dziale, tydzień pracuje w drugim dziale, czyli księgowa przechodzi przez dział produkcji, dział logistyki, dział sprzedaży, przez magazyn, normalnie pracując na tych działach. Tu chodzi o to, żeby powstał ekosystem kontaktów i było to rozumienie, co ci ludzie robią, jak jest to ważne w całym tym mechanizmie, którą jest firma. Więc to się zaczyna od zatrudniania. Druga rzecz to jest po prostu rozmawianie z ludźmi o celach całej firmy. To jest tworzenie celów strategicznych, które się zaczynają od tych celów dużych i dopiero od tych celów dużych wychodzimy do tych celów małych. Czyli mówiąc najprościej, pracownicy, a szczególnie kierownicy średniego szczebla rozumieją cele strategiczne, uczestniczą w tych spotkaniach. Jeżeli zachodzi jakaś zmiana, to ludzie współuczestniczą w tych zmianach. Znowu wraca tak naprawdę kultura komunikacji, bo ta kultura komunikacji jest rzeczywiście, ona jest strategiczna, dlatego że tutaj mówimy o tym, że do silosowania dochodzi wtedy, kiedy dochodzi do problemów. I w momencie, kiedy jest negatywna kultura komunikacji, to jak jest problem, szukanie winnych, jak jest szukanie winnych, to ludzie zamykają się za swoimi ścianami. A jeżeli ma być kultura komunikacji otwarta, to musi być po prostu kultura otwartych umysłów, otwartych drzwi, kultura ludzi, którzy potrafią ze sobą rozmawiać. Jeżeli to, o czym rozmawiamy tutaj na tym podcaście, jest ci bliskie, jeżeli masz wrażenie, że to jest coś, co dotyczy również ciebie, czyli że to myślenie o silosowaniu firmy poprzez kulturę komunikacji, budowanie celów poszczególnych działań, stworzenie kultury, w której wszyscy, szczególnie kierownicy średniego szczebla, rozumieją cele strategiczne, jest ci bliskie, polub ten podcast, podziel się swoim doświadczeniem. Jeżeli masz wrażenie, że jestem w stanie pomóc ci w jakiś sposób, to wejdź na moją stronę, zobaczysz, czym się zajmujemy, a szkolimy działy sprzedaży, szkolimy menadżerów średniego szczebla właśnie między innymi z tej kultury komunikacji, z kultury rozwiązywania problemów, zrozumienia tego, że spór w organizacji jest tak naprawdę wartością, bo daje szansę na to, żeby robić coś lepiej, mądrzej, jeżeli dochodzi do sporu, to znaczy, że ludzie widzą jakieś inne perspektywy, więc jeżeli chcesz, żeby twoi ludzie umieli się komunikować, Wejdź na moją stronę, znajdziesz tam adres e-mailowy, napisz maila, polub ten kanał, jeżeli uważasz, że mówimy o czymś ważnym. Ja się nazywam Tomasz Kalko i życzę Ci sukcesów w Twoich celach. Życzę Ci, żebyś współtworzył mądrą, fajną, dobrą firmę. Trzymaj się ciepło, cześć. Pozdrawiam, Tomek Kalko. Dziękuję Ci za wysłuchanie podcastu. Jeżeli to wszystko, o czym opowiadam, jest zgodne z Twoją wizją biznesu, z Twoimi wartościami i widzisz przestrzeń do tego, żebym wsparł Twój biznes w rozwoju, żebym podzielił się swoją wiedzą z Tobą lub z Twoim zespołem, to zapraszam Cię do kontaktu. biuro@kalko.pl. Bardzo Ci dziękuję za wysłuchanie podcastu. Tomasz Kalko.